W ostatnim czasie jest prawdziwy sezon na dramy, tym razem największy polski youtuber Wardęga kontra Dakann. szesnastego maja w Warszawie odbędzie się druga edycja Orange Video Fest, czyli ogromna impreza, na której fani będą mogli spotkać swoich ulubionych youtuberów. Głównym organizatorem konwentu jest lifetube, sieć partnerska. Jak w swoim nagraniu powiedział Dakann, lifetube na imprezę zaprosił także konkurencyjną sieć partnerską Mediakraft. Mediakraft miał otrzymać półgodzinny panel tylko dla siebie i możliwość zaprezentowania własnych twórców, którzy w porównaniu z tymi z LifeTube'a nie są jeszcze tak znani. Miało być miło, ktoś jednak zaprotestował. Zdaniem Dakanna do organizatorów odezwał się Sylwester Wardęga z informacją, że nie życzy sobie, aby na scenie głównej pojawił się Grzegorz Barański, czyli Dakann.
I zostaliśmy tam zaproszeni gościnnie, aby wystąpić na głównej scenie i poprowadzić półgodzinny panel w formie stand-upu czy show. Niestety kilka dni po, po naszym zapisaniu się do organizatorów odezwał się pewien youtuber, bardzo znany prankster w Polsce, bardzo znany. Przebiera różne zwierzęta za inne zwierzęta. Zakomunikowała organizatorom, że nie ma takiej możliwości, aby taka osoba jak Dakann pojawiła się na scenie głównej. Przez co ym, wyjebano nas y, właściwie z wystąpienia na scenie. Ale żeby kurwa utrudniać start, start, że nie ja, ale kto, moi koledzy i koleżanki zostali kurwa zablokowani z tak błahego powodu, że komuś się nie podoba moja twórczość, bo nie daj Boże kiedyś kogoś sparodiowałem albo... To nie! To taki kurwa król upierdoli nogi plebsowi, żeby się kurwa nie dostali na imprezę. I to jest fair. I kurwa chęć robienia biznesu jest tak już na tak popierdolonym poziomie, że kurwa zablokują, zniszczą, rozpierdolą, jak zjebana atmosfera, pan. Jaki to jest kurwa, to jest paranoja. Oni, ci ludzie ma, żyją w paranoi, ci ludzie żyją w innym świecie. Tylko jest biznes, biznes, biznes.
Dakanna jednak najbardziej zabolał fakt, że przez prywatne animozje ucierpieć mogą młodzi twórcy Mediacraftu. Przyznaje również, że wśród youtuberów panuje chora atmosfera i zaczyna się już liczyć tylko pieniądz. Wardęga nie pozostał dłużny i nagrał swoje oświadczenie, w którym stwierdził, że nie ma nic przeciwko nowym youtuberom.
Dlaczego nagle miałbym zmienić nastawienie i blokować udział nowych osób w konwencie, kiedy nawet ich nie znam?
A wręcz przeciwnie, chce, aby było ich jak najwięcej. Zarzucił Dakannowi, że ten chce się na tej aferze po prostu wybić i Grzegorzowi to się nie spodobało. Postanowił dolać oliwy do ognia i opublikował na swoim fanpage'u całą rozmowę z Sylwestrem. Kilku youtuberów z LifeTube'a poczuło się urażonych faktem, że Dakann miałby wystąpić na scenie głównej eventu, ponieważ czują się osobiście dotknięci treściami jego autorstwa, które uznali za wrogie i obraźliwe. Według oficjalnego stanowiska organizatorów Orange Video Fest obawiali się tylko scenariusza, w którym Dakann obraża kogoś podczas swojego show na scenie, ale również ogólnie nieprzyjemnej atmosfery.
Just like my metal with the bass, the rock, the mic, the treble. I like my coffee black, just like my metal, 'cause I can't wait for you to knock me off. In a minute, minute, in a fucking minute. I can't wait for you to knock me off. In a minute, minute, in a second.